Dobra, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, dobra, witajcie w kolejnym odcinku z BULLY. Dobra, SCHOLARSHIP EDITION. Dobra. Uciekamy, bo jakiś debilny prefekt nas goni. Nie. Dupek. Da spokojnie misji nawet zrobić. Kurwa łajzę podła. Da, da, no, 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 no. No. Halo. Się tak nie tnij. To co? No. Kurde mać, no. Ile tam czekać, te piękne zajęcia się skończą. A to czego kurwa zajęcia jest potworze jebane? Hmm? No zajęcia do szkoły zapierdalali. No nie chcieli lampić tylko na coś. No eno, biegnij, kurwa, no. Będzie się tnąć, to będzie się tnąć, mam to w dupie. Nie mam nagrywać te chore gry. Serię cholerną z tego. To się wpierdala. Pierdolił coś. Jest męski akademik? Dobra, męski chyba. Halo, dormitorium męskie już?
I thought was gonna be the class Hey,
Muszę dormitorium się schować. Dobra, właśnie do dormitorium. O Jezus. Ha, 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 ha. Muszę schować chwilę. <laughs> Trzy minuty się muszę schować, albo ile to będzie. Nie więcej.
I'll teach you what it means to be hurt. Let a real man show you the ropes.
No chodź, kurna to. Hmm?
Next time I'll
Znaczy 10 sekund. Ale pięknie lezą. Wajfusy 2. Uuu.
Już. Można się. Koniec lekcji już. Już. Dobra, wreszcie już. Skończyło. Już można normalnie chyba chodzić. No. Weź się odczep. Co znowu, kurwa? Odczepcie się z tą muzyką. Zakichany. No.
What, are those real? Can I check? You know. Just for you.
Wiem.
Jimmy, that's so nice of you. Jimmy. Will you hang out with me?
Dobra, już tam. Bla, bla, bla. Idziemy stąd. No dobra, rusz się do cholery. Hopkins. No, lekcje, walić te lekcje. No. Ile zostało gigabajtów? Dobra.